Odbiorem odpadów komunalnych od mieszkańców Zabrza firma Alba zajmuje się od 2020 roku i zajmować będzie się nadal, bowiem w zabrzańskim ratuszu podpisano umowę na kolejne 2 lata realizacji zadania.
Cieszymy się bardzo z dzisiejszego dnia, cieszymy się bardzo z podpisania naszej największej umowy, największej gminy, którą obsługujemy w grupie ALBA, dlatego ten kontrakt jest dla nas szczególnie ważny. Cieszymy się ze współpracy z miastem Zabrze, które w chwili obecnej jest bardzo dobrze, mam nadzieję, ku zadowoleniu mieszkańców oraz włodarzy miasta.
Rosnące ceny to również wyższe opłaty, jednak w tym przypadku opłaty dla Zabrzan pozostaną na stałym poziomie, ponieważ różnice w kosztach ureguluje miasto.
W sali historycznej najczęściej jesteśmy przyzwyczajeni do podpisywania umów inwestycyjnych. Dziś podpisujemy umowę na odbiór śmieci. Mimo że nie jest to umowa inwestycyjna, jest to bardzo ważna umowa, bo oczywiście z porządkiem to tak jak z powietrzem. Póki się ma, to się tego nie zawsze ceni. Firma Alba złożyła propozycję realizacji umowy na kolejne 2 lata i wierzę, że będą to 2 dobre lata. Oczywiście dziś wiemy, że wszystko drożeje, więc i niestety ta usługa też zdrożała. Podpisaliśmy umowę z firmą Alba. Staramy się nie sięgać do kieszeni mieszkańców Zabrza mimo tej podniesionej kwoty. Jest to pewien dla nas problem, ale tak jak powiedziałam, to już jest jakby szukanie wewnętrzne. Natomiast firma Alba zdeklarowała, że będzie dobrze realizowała zadanie.